Siemaneczko moi kochani, jestem Inape. Jak widzicie, trochę się zmieniło. W sumie mam jakąś podstawową zbrojkę, bo robiłem sobie te misje na polowanie, jakieś tam inne misje, żeby mieć kasę na zrobienie takiego sensownego pierwszego ekwipunku. Ale jak robiłem sobie misję i zabijałem głodne wilki i głodne alfa wilki, są tu gdzieś, o jest, to wydropiły mi takie rzeczy. Taka zwykła żelazna zbroja na 9 poziom, ale chwila, chwila, teraz mi wydropia coś takiego. Żelazna zbroja z max HP plus 500 i 2% obrażeń będzie do PZ. Tak po prostu z głodnego alfa wilka i takie, no rozwaliło mi to głowę, naprawdę. Buty sobie tu założę, te naszyjniki, to co mogę pozakładam. Chociaż tarczę zdejmę, żebym szybciej sobie truchtał. I co zostało? No zostało mi 20 tysięcy, mam... Co tu tak przycinka? Przycinka sobie. Gdzie jest kowal? Bo ja w tym mieście nie potrafię się połapać. Niestety jestem przyzwyczajony od zawsze do Shinsho. O co tu chodzi? Mogę śnieg wyłączyć? Opady śniegu wyłączone i śnieg wyłączony. O! Chociaż opady śniegu się nie wyłączyły, ale ten śnieg mi troszkę przeszkadza. Dobra. Jak więc wracając... Proszę, żebyś nie spalił tego. Gościu, jak ty to spalisz, to ja ciebie spalę. Jeszcze jeden. Da się. Jest. Plus 3. Plus 500 HP, 2%. Wow, naprawdę. Dobra, co jeszcze teraz nam zostało do ulepszenia? Zostały mi buciki do ulepszenia, tak, ja też sobie zrobię. <clears throat> Zrobię sobie na plus 3. Tak. I tarczkę. Tarczka powinna bez problemu też wejść. Jest. Chwila. A nie, jeszcze hełm, przepraszam. Jeszcze hełm. A i tą brązowe to są lepsze. A ja tu miałem mnisią z odpornością na sztylety, nawet nie wiedziałem. Ale co mi tam misia, <laughs> widzicie, same bony znajduję w itemach, których nawet nie mam pojęcia. Dobra, plus 3. I da radę na plus 2? Jest, dobra. Więcej chyba nie wyciągnę. Otwórz sklep. To, to, to i to sprzedamy. No i co? No i trzeba przetestować tam, więc poszukam sobie jakichś metinów i zobaczymy, jak to będzie. Zobaczycie w sumie na klipach, bo w tym momencie to tam dogram sobie swój głos, ale będziecie mieli klipy. Także widzimy się, jak będę klepał metiny.
Cztery zęby orka na łeb, cztery koła jangów na łeb. Wojna była tu wtedy, jak wjebał się na spota jakiś zjeb. To żadne top jeden, bo w tygrze znów chodzę. Dolina to czas wielu wspomnień. Jeden zbiera yang, drugi bufa, trzeci ciałem trzyma tego spota w misielnie w jebanej stalce. Wspólna wyprawa po ty tygra plus 4 rip. 2K duchowe, nie siada mi kryt. Kolejna nocka, nie zasypiam dziś. Wspominam czasy, mam w oczach te łzy. Zbieram ulepkę, zbieram każdy item, piję potkę, nie ma lekko, padam znowu, widzę orków coraz więcej, zero strachu, bo mam ziomów, zawsze PT mam na równo, nie zależy od poziomu. Ninja odpala te krycie, wali kryta zaskoczenia. Ktoś bije, ktoś z buta, ktoś z konia na przemian, ktoś tam, ktoś poci, ktoś bufa, ktoś zbiera. Każdy syf na ziemi, aż na trutę się uzbiera. Pozdrowienia z pełnych spotów, pełno ludzi, Janga i orków. Bitwy królestw były tu na każdym kroku. Ekwipunek pełny mam potów, opowieści z Doliny Orków. Pozdrowienia z pełnych spotów, pełno ludzi, Janga i orków. Bitwy królestw były tu na każdym kroku. Ekwipunek pełny mam potów, opowieści z Doliny Orków. Won kurwa, bo wojem tu przyjdę.
Dawaj, poczekam, ty jebana pało!
Chcesz poczuć, jak wjadę tu wirkiem?
Pierdolę wirka, bo mam silne ciało!
Powiedział mu i się stało, więc wyjebał mu na dobranoc. Każdy wojownik z rycerskim sercem.
Jak widzicie, kochani, dla was to była chwila <laughs> tak naprawdę w obejrzeniu, czy tam przesłuchaniu, bo w sumie chyba wrzucę nutkę tam. Dla mnie to jest następny dzień, jak teraz to nagrywam. O kurde, ale ścięło, dziwnie. Więc jak widzicie, poradziła sobie postać z tym silnym ciałem, to jest wow, i z tą zbroją, ale myślę, że ta zbroja najwięcej zrobiła i najwięcej miała do gadania, no bo tamte 2%, które z obrażeń dodaje się do PZ, no to to jest dosyć sporo, bo patrząc na to, że na przykład bije po 200-300 damage'a, no to 2% to mamy... No dobra, a nie aż tak dużo, jak miałem to w głowie, ale zawsze coś tam jest takiego ciekawego. Dobra, teraz muszę się dostać do miasta, bo chcę questy porobić za ten czas. Gdy z wami jeszcze pogadam, żeby coś ciekawego było. Nie wiem, jakie tu questy są, ale coś tam poklikam. No i co? No i chyba następnym celem takim ważniejszym, który trzeba udokumentować, to jest wbicie silnego na M1, a potem na jakieś następne M2, M3 i pozbieranie kaski na księgi albo podrobienie. Dobra, co my tu mamy za misję? I to tam dobra, do kapitana i do tej córki. Dobra, to sobie zrobimy to na szybciutko. Dobra. I jeszcze do ciebie. A tam do ciebie to potem sobie podejdę.
Dobra. Także wszyscy... O tu, w sumie kowala <laughs> mamy tutaj. Tak, a chcę do kowala wrócić. Jest dostarczony, dobrze. Coś tam dostałem. I co jeszcze tu powiedzieć takiego ciekawego? W sumie więcej w głowie miałem, zanim kliknąłem przycisk do nagrywania. Ale to nieważne. A i tak widzę, że fajnie przyjęliście pierwszy odcinek, tak trochę tych tam, trochę hejtu, trochę na plus, no wiadomo. Tego i tego zawsze trochę będzie. Ale co najważniejsze, dużo nowych osób, co mnie cieszy, to widzę, że ludzie lubią zerkać na to, co tam porabiam i jak postać się będzie rozwijać i w ogóle. I na to, co gadam, bo to jest najważniejsze. W sumie gadka to jest jedna z najważniejszych rzeczy. Potem jest to, co się dzieje na ekranie, albo po prostu najważniejsze jest połączenie tych dwóch, aby to dobrze ze sobą współgrało. Ale nieważne. Tak jeszcze raz przypomnę, jak ktoś chce mnie dodać do znajomych, nie ma problemu. Nick macie tutaj na środku Inape ty, bo ktoś Inape zajął, więc jak jest sam Inape, to wiecie, że to nie jest moja postać, ani na moim koncie. Bo ktoś taki nick zajął, chyba że to z innych serwerów też przychodzi, chociaż wątpię. Bo chyba na Polyphemusie i na Corundum mam dwa razy Inape. Więc to nie może tak przechodzić. Nie pamiętam, czy rangi coś robiły poza tym, że się tak wyświetlały. No i co? Najważniejsze jest silne ciało i chyba następny muszę... Nie pamiętam, jaki skill następny levelować, ale chyba duchowe uderzenie z tego, co pamiętam. Ale naprawdę jestem dumny z tej zbrojki. Jeszcze by się przydały jakieś miedziane albo potem ebonitowe, ale pewnie miedziane najpierw, bo zrobię misję. O, gilotynowe plus 3, super. Dobra, tu oddajemy to. Gilotynowe z bonami. 46, nie no to wiadomo, to jest gorsze. Do kogo jeszcze miałem iść? Do kapitana. Kapitan jest... Mister Kapitan jest tu. Tak sobie gadam, gadam i głupoty robię. No i co jeszcze takiego można powiedzieć? Oby weszło, bo ja nie mam za dużo kasy. 41 tysięcy, no jak porobię tę misję, to trochę więcej będę miał, ale żeby ciało weszło na jak najszybszym poziomie, bo wiadomo. Co ja mam zrobić? 10 alfa wilków, dobra, to ja sobie to zrobię na tym. I żeby silne ciało weszło na 16 albo na 17 najwcześniej może wyjść. Chyba 17. Ale jak się mylę, to możecie mnie poprawić. Także co? Jestem dumny z tej zbrojki, plus 3, 500, no że udało się ulepszyć. Boję się ulepszyć dalej, bo ja wiem, jakie mam szczęście. I jak jakieś zwoje gdzieś na rynku będę miał więcej kasy i zwoje jakieś ogarnę albo coś, to wtedy może sobie ulepszę. Chyba że lepszą zbrojkę ogarnę tam na 18 albo 26.
Także to by było na tyle chyba. Jak jeszcze coś mi się przypomni, to może to dogram, ale jak nie, to najwyżej wspomnę w następnym odcinku. Także jak coś, a jeszcze jak ktoś mnie chce spotkać na serwerze, to są naprawdę różne godziny i różne kanały, bo no, ja se wchodzę na takie kanały, żebym miał jakieś metiny do pofarmienia ksiąg, do pofarmienia EQ i do robienia misji, tak żeby też nie spotykać zbyt dużej ilości graczy. Jak chcę expić, no wiadomo, żeby nie zajmować spota itp. Itd. Także jak coś, to chyba do znajomych, obojętnie jaki kanał jest, więc na luzie. Także dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Pa, pa!